Bo wsadziła Kolę do szpitala, nie? Schowałaś Kolę, gdzieś go podziała. Oddaj! Jesteś zła, jesteś niedobra.
Taka z charakterem już.
<laughs>
No.
No. Mówimy, że musicie się uczyć, bo pójdziecie inaczej do kolchozu. To oni nie chcą. <laughs> Kiedyś mieliśmy tu sąsiada obok i on właśnie miał plug, miał konia, zawsze nam orał, zawsze nam pomógł. Teraz on zachorował i wyjechał do siostry do Wilna. No i zostaliśmy z niczym. I teraz na przykład, żeby posadzić ziemniaki, to trzeba chodzić nieraz przez kilka tygodni po wioskach, szukać, prosić. Naprawdę, naprawdę tak się kłaniać, obiecywać nie wiadomo jakie pieniądze, żeby ktoś przyszedł i no, wyorał to, nie zorał to. No bo na przykład nie wszyscy, e, znowu nie można powiedzieć, że wszyscy bardzo zadowoleni z tego domu. Bo czasem, znaczy większość chyba tak, ale są tacy ludzie, że mówią, ho, rodzice przecież, matka chodzi po wiosce, tam druga matka po tamtej wiosce chodzi, niech zabierają te dzieci. Nie, i tam absolutnie to nikogo no jak nie obchodzi, że to jest matka pijaczka. A niech będzie pijaczka i niech ona tam też będzie tam pijakiem potem, jak kogo to obchodzi, nie? Więc to jest wasz problem. Bierzcie wszystkie te dzieci i na, znaczy z nimi na ogród, nie? No co to mnie obchodzi, że tam nie możesz posadzić, nie? No, nikt cię nie zmuszał tutaj, na przykład mówię jeszcze tak. Samaś to wybrała, teraz radź sobie w życiu. No, no ale tak nigdy jeszcze nie było, żebyśmy nie posadzili tych ziemniaków tam, nie? Nigdy jakoś naprawdę Pan Bóg, no, w tym widać palec Boży taki naprawdę. I tu widać, że Pan Bóg jest naprawdę dobry, bo tak po ludzku, wiecie, powiem wam tak szczerze, że można zwariować. Można. W tym systemie i w tych problemach nie ukrywamy czasem, że siadamy i płaczemy, no bo to tak już niby jedna kropelka po drugiej i potem się to tak wylewa, nie? Dzieci chorują i, i nie masz, no nie masz rady, nie, nie wiesz kogo zapytać o, o pomoc, jakoś poprosić. Chodzisz od jednego i no i nic, nic, nie? I to wtedy tak jakoś, no tak ciężko. No ale znowu naprawdę, myślę, że może Pan Bóg jakoś tak bardzo wierzymy, że Pan Bóg nie opuści tych dzieci, na pewno nie nas, ale dzieci na pewno. I tak bardzo ufamy, że jakoś, że skoro Pan Bóg ich tu przyprowadził i że skoro ten dom No znaczy, że Pan Bóg jakoś naprawdę dalej będzie wszystkim tym kierował i no, tak po ludzku. I same właśnie, że same kobiety, to nie to, żeby był jakiś taki chłop. Nie, żeby przyszedł i powiedział, dziewczyny, zróbcie tak, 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 tak. No jakoś same musimy wszystko, i takie, i męskie prace, i żeńskie, i naprawdę jakoś tak o. Nie ma tak, żeby jakoś ktoś tak doradził, naprawdę, nawet tutaj w wiosce. No nie ma takiego pana jakiegoś tam. No ale znowu po prostu te dzieci nikogo nie obchodzą. To jest właśnie tym wszystko jest powiedziane, że to niepotrzebne są dzieci. No i Tale się na przykład chodzą po wiosce, pół wioski to jest jej rodzina.
Mhm.
Trzech wujków tutaj mieszka. Ciotka, babcia, tam jakieś siostry stryjeczne, nie wiem jakie tam. I to wszystko takie zdrowe chodzi, nie tylko, że pijane.
Mhm.
Po wiosce. O tak chodzą, naprawdę. Mówimy, że jak zegarek oni chodzą, te wszystkie wasilewskie, nie? No i wszyscy mówią, że co karmić tą Alesię, będziemy karmić Alesię, jak o, wszyscy chodzą, zdrowi, wcale nie chorują, no to niech karmią Alesię. Dlaczego my tam musimy dawać mleko, jeżeli kogoś prosimy tam, nie? Dlaczego, dlaczego tam musimy coś tam pomóc? Wcale nie musimy, bo rodzice zdrowi, matka zdrowa, tylko no, w więzieniu to jest jej problem. Więc właśnie jest takie podejście.
A jak się dzieci zwracają do pani? Jak mówią?
Ciocia.
Ciocia.
Znaczy myśmy ich nie uczyli. Ja pamiętam pierwszy, jak ja ich w ogóle nie uczyłam, nie? Jak była te, ten Jasiu, co jest teraz w szpitalu, i ta Ania, Alesia, no to właśnie oni mówili, ty, gdzie polazła tam, czego chce, no takim żargonem, nie? Bo jak, jak rozmawiali chyba między sobą, taki. Więc ja nie zwracałam im uwagi, tylko tak się odzywałam na te, gdzie polazła, tam gdzieś coś.
Mhm.
A dopiero ludzie potem im powiedzieli, że to tak nie wolno.
Mhm.
Nie, no bo tak wszystkiego ich nauczyć od razu nie można było. Nie?
Mhm.
Trzeba było uczyć, że trzeba się myć, tam trzeba myć zęby, trzeba myć ręce, że tam, no nie wiem, buty zdejmować, nogi umyć, nie, tam trzeba się czesać, trzeba łyżką jeść, no to trzeba <laughs> wszystkiego, nie? Trzeba ludziom mówić dzień dobry, tam, no takie o, że to nie można jeść tak jak zawsze im mówię, jak prosiaczek, że to trzeba tak. A więc na to wcale nie zwracałam uwagi, tam, tam jak polazłaś, polazłaś, tam jeszcze, nie. No a ludzie właśnie ich tak nauczyli i to tak zostało już teraz my tego nie, jakoś tak obojętnie.
I zwracają się wszystkie dzieci ciocia, tak?
Czasem mówią mama, czasem.
Mhm.
Mały, który jest taki.
Mhm.
A
Ich trzeba uczyć takie naprawdę Najprostszym rzeczom, wdzięczności, no takich w ogóle troski o innego. Oni nie wiedzą, że to trzeba się podzielić. Właśnie pan Tomek powiedział, że można się tam wymienić sobą, nie? A mimo wszystko oni tak wszystkie trzymają te zabawki. To, to jest takie ciężkie. Bo nigdy nic swego nie mieli i teraz raptem jak coś, no to tak, no tak, właśnie tego wszystkiego trzeba uczyć i to nie można nauczyć za jeden raz.
Mhm.
Jeżeli w normalnej rodzinie na przykład dziecku się powiesz tam raz, drugi i ono jakoś to zrozumie, no to tutaj trzeba powiedzieć pięćdziesiąt razy.
Mhm.
No. Znaczy starsze, tak. Chodzą do spowiedzi, ta Alesia. Denis teraz jest na drugim roku przygotowania. Jasiu, który się leczy, jest Ania. Oni wszyscy byli u pierwszej komunii, teraz uczęszczają do spowiedzi. Był rok szkolny, nawet teraz najbliższa spowiedź była, nie? To my już tego pilnujemy. Codziennie odmawiamy różaniec, koronkę, to jest już, jak na przykład ksiądz ogłasza w kościele, jest miesiąc różańcowy, nie? Październik, to dzieci, u nas rok różańcowy. <laughs>
No, skakuj. Siadaj, no chodź, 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 chodź. Siadaj, siadaj, siadaj. No.
Bolek?
Usiądź. Powiesz Paulince, żeby usiadła. No. Leżysz sobie? No dobra, popatrz tam. O, do pana. Pomachaj panu. Pomachaj. Idziemy. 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 Będziemy gryźć.
Jeszcze, jeszcze? Jeszcze, jeszcze?
Она зараз заберет вас мячик, между прочим.
А мы, мы не будем, она просто.